Cześć, dzień dobry, mamy sobotę, ja jadę dzisiaj na event. Stwierdziłam, że nagram teraz, bo okazja jest taka, że ten gnój, skakując na łóżko, tak mi przypierdoliła tu, że teraz mnie tak potężnie, nie wiem, czy to w ogóle, no widzę trochę czerwono, ogólnie mam czerwoną buzię, bo się popłakałam. Tak bolało, jak mi przewaliła, że z automatu się popłakałam. Czuję, że jak mówię zbyt ekspresyjnie, intensywnie, otwieram mordę nawet, to po prostu czuję ból tutaj. Nawet mi oko boli. Także dobry początek dnia. Wybitny. No tak mi przywaliła. Gdzie ty jesteś? Iwi! Pchły masz? No. Widzimy się, jak już będę wyruszała na event. A jaki, to dowiecie się za chwilę. Plan też jest taki, że po evencie jadę do dziadków. W międzyczasie jak będę, bo event jest w galerii, zamierzam śmignąć do kilku sklepów i znaleźć pokemonowe rzeczy dla Niuni. Może nie tylko dla niej. Zobaczymy, czy się coś uda. Tam jest kolejka, tam gdzie ten Pikachu, to jest kolejka do Kushiego. Boję się o mój kręgosłup, ale zobaczymy, może stanę.
Będziesz chciała plakacik?
To proszę.
To dla ciebie.
Tak, to dla mnie. Jesteśmy, dotrwałam, udało mi się. <laughs>
Dotrwałaś, ale już kurczę, poganiałem, żeby kończyć tutaj.
Tak, więc szybko, szybko.
No. Także
Dzięki bardzo i uciekam, zwalniam kolejkę.
szybkie spotkanie, następnym razem dłużej może, mam nadzieję.
<laughs> Tak, tak. Dzięki bardzo.
Cześć.
Tak jak widzieliście, udało mi się, dotrwałam w kolejce. Stałam godzinę praktycznie, ale dotrwałam. Mam podpis, mam zdjęcie, nagranie, które widzieliście przed chwilą, więc jest spoko. Lecę teraz na szybki shopping. Może uda mi się coś pokemonowego z ciuchów dla Lilki znaleźć. Zaraz zobaczymy. To będzie random, ale stoję na czymś takim i to się trzęsie. Nie czuję się komfortowo. Jestem prawie u dziadków. Jest godzina 19, w sumie po 19, więc późno. Dzisiaj wyjątkowo sobie wydłużam wszystko. Chciałam zrobić mały update, bo no nie wiem, czy to dobrze widać na filmiku, ale moment. No, wygląda, jakby mi ktoś przypierdolił, jakbym była ofiarą przemocy domowej.
Boli jak cholera, boli mnie powieka, boli mnie właśnie pod okiem. Także no dzisiaj miałam walkę z Pokemonem z Eevee. <laughs> Masakra. Jestem u dziadków. Nagrywam, bo chciałam powiedzieć o sytuacji z dzisiaj. Zostałam wprowadzona w stres, czyli to, co lubię najbardziej. Będąc na tym evencie pokemonowym, stoję w kolejce do zdjęcia z Kushim i widzę tak zwanym kątem oka, że stoi przy mnie dwójka ludzi, kobieta z facetem. Z tego całego eventu po prostu, bo ubrani tak i tak dalej. Ja już mówię, nie, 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 najgorzej, ja nie lubię ogólnie takich rzeczy, gdzie muszę odpowiadać, gdzie muszę rozmawiać z obcymi osobami, takich konkursów i tak dalej. Nie biorę z reguły udziału, po prostu się wstydzę, mimo że na co dzień może nie wygląda, ale jestem wstydliwa i pod tym względem nieśmiała. No i tak chyba obczajali, czy na pewno jestem w Pokemonach siedzę. No ale obczaili chyba to i stwierdzili, że chyba jednak jestem. I był taki konkurs, tam zadali mi pytania. Już nawet, ja nawet nie pamiętam, jakie to były pytania, jak mam być szczera. Bo tak byłam tym przejęta, że nie pamiętam, ale wygrałam gazetę. Gazeta ogólnie spoko, bo kiedyś z Tomkiem kupowaliśmy właśnie pokemonowe gazety. Spoko, 25 zł kosztuje, więc jestem do przodu o 25 ziko. Także spoko, ja tam Pokemony bardzo lubię w ogóle. Co to jest? To jest gumka do ścierania z Charizardem chyba. Nie wiem, nie mam pojęcia. Jakieś karteczki i tak dalej. W domu sobie już jak będę, to sobie otworzę. Ale bardzo spoko. Ogólnie, no wy już widzieliście, bo wstawiłam to chwilę wcześniej ten filmik z Kushim. Jestem pozytywnie zaskoczona, bo mimo że siedział tam już tyle godzin, bo ja byłam po 17, więc on już naprawdę siedział długo, to dalej miał energię do rozmowy i takiej interakcji, więc jestem mega pozytywnie zaskoczona. Fajnie właśnie spotkać kogoś, kogo się ogląda od praktycznie początków Pokémon Go, od początków jego nagrywania, więc naprawdę bardzo spoko. Cieszę się w sumie, że pojechałam, że postałam w tej kolejce nieszczęsnej. Naprawdę spoko, więc jestem zadowolona.